O, ale jest późno, muszę pójść spać. Ej, kim wy jesteście?
Gdzie my jesteśmy?
Dobra, spokojnie, spokojnie, panowie.
A nie bij mnie!
Ej, gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Co, co wy macie za ubrania?
Nie bij mnie. Nie wiem, ty też masz takie.
A ty co masz?
Ej, co jest? Gdzie my jesteśmy?
Witajcie, moi drodzy.
O, kto
On tamten poszedł do
Jest...
pan jest?
kibla chyba.
Gdzie my jesteśmy?
No kim pan jest?
Spokój, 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 nie wchodzić tu.
Kim pan jest?
Nie, czemu nas zamknęłeś?
Zaraz was strzelę. Spokój,
O kurde.
A!
bo zaraz będę strzelał.
O kurde.
Dobra, dobra.
Jesteście w grze o litr piwa.
Dobra. Wow!
Wow!
Kto zostanie...
Litr piwa!
Kto odpadnie z gry, zostanie usunięty dosłownie z wszystkiego.
Jaki sposób wszystkiego ze serwera?
Nie dostanie piwa.
Nie dostanie piwa.
Nie, moje piwo! Emo! Ej, niech pan mnie nie bije.
Zapraszam do PKP.
No Boże, PKP!
Insert.
Ja pier...
Się będę spóźniać.
Wchodzimy.
No gdzie? Gdzie? Nie, chyba się spóźnia.
No.
Oj, trzeba iść na piechotę, trzeba iść na piechotę.
PKP się chyba spóźnia. O Boże!
Bro.
Się spóźniło.
Ja pierdolę.
Było, który nas porwał.
Nie bij mnie, bo strzelę w ciebie.
Dobra. A gdzie idziemy?
Ale tu jest ciemno jak w dupie.
Idziemy na pierwszą grę.
Jaką grę? O piwo?
O, gry.
A co to za znak tam na chmurkach się stworzył?
O kurwa, co to jest?
Cicho bądź. Proszę, proszę o uwagę.
A co, czemu to są trupy?
Nieważne, nie interesuje.
No dobra.
Proszę o uwagę.
A czemu tam pani <laughs> robi? Co ta pani robi tam?
Gdy pokażę wam zielony blok, to znaczy, że możecie iść dalej. Gdy pokażę czerwony, znaczy, że nie wolno się ruszać. Zasady jasne?
A czemu nie wolno?
Bo zostaniecie usunięci z gry.
A czemu zostaniemy usunięci z gry?
Co to da? Jak zostaniemy usunięci, to co?
Nie ma pytań. Koniec pytań. I nie ma wychodzenia poza linię, dopóki nie powiem start. To zaczynamy grę za 20 sekund.
Ale długo!
5, 4, 3, 2, 1, 0. Green light! Red light!
I've played these games before!
Red light! Red light! Oj.
I
Dobra, to już koniec naszej przygody. <laughs> Jeśli chcecie kolejną, zostawcie lajka i suba. A za niedługo będzie part 2.